Witajcie, dzisiaj będzie czytanka z blogu sprzed kilku lat. Autorką jest Aliana Variety. Opublikowałem to tłumaczenie w dwa tysiące siedemnastym roku. Oryginał, jak widzę, przepadł gdzieś. Przynajmniej z tego linka, który ja podałem. Twój mężczyzna jest twoim zwierciadłem. Przeczytam tu swój komentarz sprzed pięciu lat. Wiele razy w rozmowach powoływałem się na teorię lustra. To bardzo ciekawy artykuł rozjaśniający ten chyba jeden z najważniejszych fenomenów w naszym życiu. Poniższy tekst można oczywiście zastosować do wszelkich relacji, jakie się nam przytrafiają. Mogą to być znajomi w pracy, obojga płci, ale więzy rodzinne są najbardziej intensywnym poligonem, warsztatem, gdzie jesteśmy najmocniej szlifowani. Wtajemniczeni wiedzą, że nawet rodziców sobie wybieramy. No niedawno była rozmowa na ten temat, wczoraj czy przedwczoraj w którymś z komentarzy i opowiedziałem taką historię. Dzieci się teraz rodzą już z pamięcią poprzednich wcieleń, pamięcią bycia przed wcieleniem. Pojawiła się dziewczynka w jakiejś osadzie na wschodzie, która opowiadała swojemu ojcu, że to ona go skojarzyła z mamą, a żeby było weselej, to dziewczynka w szczegółach opowiedziała poprzedni związek taty i powiedziała, że to ona zaingerowała, żeby on się z nią rozszedł, bo ta mama jej nie pasowała. To jedna z takich historii wybierania. Czytam dalej jeszcze swój komentarz. Wtajemniczeni wiedzą, że nawet rodziców sobie wybieramy. Przyciągamy też do ciał swoich dzieci rozmaite dusze będące nauczycielami na naszej drodze i tak dalej. U mnie bardzo mocno zagrał akapit tu o ludziach karmiących złudnymi obietnicami. Faktycznie to była, mam taką nadzieję, że staje się przeszłością moja ważna lekcja życiowa. Zapraszam do lektury, wasz szczery oddany autor bloga. No a teraz tekst Ariany Variety w moim tłumaczeniu. Jeśli zrozumiesz cel ludzkiego życia, to łatwiej ci będzie nauczyć się czuć do niego, mężczyzny w nawiasie, miłość, bo istnieje już zrozumienie, że człowiek w moim życiu jest nauczycielem i jestem mu za to wdzięczna. Ten mężczyzna nie wszedł w twoje życie od tak sobie. Przecież całe nasze życie to wielka szkoła, a przedmiot studiów jest jeden – miłość. Poprzez mężczyzn przychodzą do nas najważniejsze i najtrudniejsze lekcje, a specjalnością jest wyłącznie miłość i akceptacja samej siebie. Możemy dać miłość innej osobie tylko wtedy, gdy ją posiadamy. Nie możemy dać komuś innemu tego, czego nie mamy.
Twój mężczyzna jest zawsze twoim lustrem, pamiętaj o tym. Odzwierciedla tylko to, co jest w tobie. Tu małe moje wtrącenie tłumacza lektora. Pani Kurowska wspominała, że mężczyzna, którego przyciągamy, odpowiada, rezonuje z tą cząstką naszej przeciwności. W wypadku kobiety to oczywiście będzie ja przyciągnąłem taką żonę. Przyciągnąłem taką, jaka to zresztą w psychologii znana rzecz. Przyciągnąłem sobie do dalszych ćwiczeń życiowych osobę bardzo podobną do mojej mamy. A zwracała się w tamtym momencie pani Kurowska akurat do kobiet i mówiła, że aktualny mężczyzna, którego przyciągasz, odpowiada stanowi świadomości tego twojego wewnętrznego mężczyzny, czyli temu dziedzictwu ojców, dziadków, pradziadków. Tak to ta zabawa w życie polega. No cóż, wracamy do artykułu. Powtórzę ostatnie zdanie. Przecież całe nasze życie to wielka szkoła, a przedmiot studiów jest jeden, jest to miłość. Poprzez mężczyzn przychodzą do nas najważniejsze i najtrudniejsze lekcje, a specjalnością jest wyłącznie miłość i akceptacja samej siebie. Możemy dać miłość innej osobie tylko wtedy, gdy ją posiadamy. Nie możemy dać komuś innemu tego, czego nie mamy. Twój mężczyzna jest zawsze twoim lustrem, pamiętaj o tym. Odzwierciedla tylko to, co jest w tobie. Niedawno usłyszałam od pewnej kobiety: jestem gotowa starać się tylko dla wartościowego mężczyzny. Czy ty słyszysz sama siebie? Co to znaczy wartościowy mężczyzna? Każdy mężczyzna, który był przyciągany przez ciebie i będzie przyciągany w przyszłości, jest mężczyzną godnym właśnie ciebie. Pojęcie wartościowy jest bardzo względne, ponieważ każdy dostaje to, na co zasługuje. Jesteś godna dokładnie tego, co przyciągasz. Jeśli przyciągasz tylko słabych pantoflarzy lub maminsynków, to nie jest to złe ani dobre, to jest tylko fakt. Tu znowu moje wtrącenie, ponieważ to nagranie, inspiracją do niego było nagranie właśnie wideo o karmie i tam wspomniałem o alkoholikach. Tutaj też zresztą o tym, o tym będzie. Jeśli przyciągasz alkoholika, to nie separuj się, coś w tym jest, wybierz lekcję, zrozum lekcję. Jeśli przyciągasz tylko słabych pantoflarzy lub maminsynków, to nie jest to złe ani dobre, to tylko fakt. Fakt, który pokazuje, co jesteś gotowa przyjąć w swoim życiu dzisiaj i teraz.
Mężczyzna, który przychodzi do twojego życia, odzwierciedla na zewnątrz wszystkie twoje wewnętrzne problemy. I możesz użyć tej wiedzy, aby spojrzeć na siebie nowymi oczami, oczami kogoś z boku. Spójrzmy na najczęstsze sytuacje. Jeśli w twoje życie wszedł zazdrośnik, to powinnaś nauczyć się przekierować swoją energię seksualną w twórczość. Bo mężczyzna zazdrośnik nie pojawi się nigdy w życiu dziewczyny, która ma przepracowaną kwestię swojej seksualności. A jaką lekcję przynosi ze sobą mężczyzna, który rwie się do rękoczynów? Jeśli tyran wkroczył w twoje życie, to nadszedł czas, abyś nauczyła się słuchać siebie, ponieważ kobiety żyjące z tyranami to kobiety, które zupełnie nie mają pojęcia, czym są granice, a to zmieniło je w ofiary. One czują się nieszczęśliwe, samotne i opuszczone przez wszystkich. Mój mąż to tyran, pogoda jest zła, a inni mają radość w życiu, a mi takie coś przypadło. Widać, mój los jest taki i cierpię i będę cierpieć. Stosownie do tego mężczyzna albo stawia kobietę na ziemi przez swoje zachowanie, albo uczy tę kobietę szacunku do siebie, przywraca jej strukturę osobowości, podkreślając jej program ofiary, uczy ją obrony swoich granic i umiejętności stanięcia w obronie siebie. Inny mężczyzna po prostu nie zdoła nauczyć takiej dziewczyny, aby zaczęła słuchać siebie. Ofiara musi odczuwać silny ból, aby w końcu zmienić coś w swoim życiu. Jeśli trafił się mężczyzna alkoholik, uzależniony, to też nie przypadek, że trafił w twoje życie. Ty go wybrałaś z jakiegoś powodu, dla przekazania jakiejś ważnej lekcji. Czego taki mężczyzna uczy? Wyobraźmy sobie, jak zachowuje się kobieta w takim związku. Ona go nieustannie piłuje, cudzysłów, marudzi, a tym samym u korzeni zabija całą jego męskość. Albo też znajduje się w stanie bidulki, która bardziej niż inni nie ma szczęścia w życiu, a wszyscy wokół są jej coś winni. Mąż pije i ona ma mało pieniędzy, a dzieci są niechlujne, wszędzie tylko smutek i rozpacz. Zgodnie z tym taki mężczyzna uczy ją. W pierwszej ewentualności kobiecości daje jej sygnał, że zabiła swoją żeńską naturę lub jakąś ważną część siebie, a on zabija się za pomocą alkoholu, narkotyków i ucieka od rzeczywistości. W drugiej ewentualności uczy jej miłości do siebie.
szacunku, przede wszystkim do samej siebie, dorastania, umiejętności wzięcia odpowiedzialności za swoje życie i za wydarzenia, które się w nim toczą. Natomiast jeśli w twoim życiu pojawia się maminsynek o słabej woli, bez kręgosłupa, to oczywiście należysz do kategorii kobiet, które nie są w stanie oddać lejców w ręce silnej płci, cudzysłów. Sama decydujesz o wszystkim, wszystko wiesz najlepiej, ty wszystkich starasz się zmieniać. Nie zauważasz, ale najczęściej twoje awantury wyrastają na gruncie tego, że chcesz zmienić inną osobę, ale nigdy jej nie słuchasz. Oczywiście teraz też temu zaprzeczysz. Jeśli w twoim życiu pojawia się osoba, która karmi cię obietnicami, a on sam wiecznie imprezuje z przyjaciółmi w najbardziej rozrywkowych miejscach miasta i planety, mężczyzna, który snuje kolorowe opowieści, a ty jesteś zakochana w jego manierach, w jego stylu życia i upajasz się goryczą. Ach, kiedyż ty się wreszcie uspokoisz i będziemy razem spokojnie żyć? Odpowiedź brzmi nigdy. Taka osoba weszła w twoje życie, aby ci powiedzieć: zacznij doceniać siebie. Dlaczego jesteś zadowolona z tego, że gramy zgodnie z moimi zasadami i jesteś gotowa do ciągłego dostosowywania się? Przepadłem na dwa miesiące i nadal akceptujesz mnie, ponieważ karmię cię pięknymi słowami? Nie jesteś tu doceniana. Jeśli nawet teraz dopasowujesz się do mnie, to nawet wtedy, kiedy w twoje życie wejdzie przyzwoity człowiek, który pokocha cię z całego serca, to po jakimś czasie przestanie cię pielęgnować i doceniać, bo to w twojej głowie siedzą określone przyzwyczajenia dostosowywania się. Istnieje o wiele więcej takich scenariuszy relacji, ale wróćmy do początku artykułu. Co to znaczy postaram się tylko dla wartościowego mężczyzny? A priori nie powinnaś starać się dla kogoś lub z czyjegoś powodu, ponieważ twój własny rozwój jest zagrożony. W każdych relacjach, w każdym związku starasz się wyłącznie dla siebie. Jeśli w twoim życiu jest mężczyzna, to zadaj sobie uczciwie pytanie, czy zasługuję na innego? A za jakie moje przymioty mogę teraz otrzymać księcia na białym koniu? Rozumiesz przecież, że książę też nie wytrzyma z dziewczyną, która ma mnóstwo kompleksów, karaluchów w głowie, cudzysłów, i różnych manii. Wszystko to należy przepracować. Ludzie nie uczą się prowadzenia samochodu za kierownicą Ferrari. Istnieje coś takiego jak cień danej osobowości.
To te cechy, z których my sami nie zdajemy sobie sprawy, nie widzimy ich, nie akceptujemy. One w nas są, ale dla naszego umysłu są okryte cieniem. Zatem istnieją lustra bezpośrednie i wsteczne. Lustro bezpośrednie. Cecha, która drażni cię w kimś, jest w tobie. Tylko ty tego nie widzisz, nie chcesz tego zauważyć. Na przykład mąż jest leniwy, leży na kanapie i nic nie robi. Ciebie po prostu doprowadza do temperatury wrzenia, a więc to samo lenistwo jest również w tobie. Też jesteś leniwa i tak naprawdę chcesz iść położyć się na kanapie i gapić się w sufit, ale po prostu nie jesteś w stanie sobie tego wyobrazić, bo jako dziecko uczyli cię być silną, a nie leżenia od tak po prostu. Albo też nigdy tak nie czyniłaś, żyjesz w strasznym stresie i niekończącym się wyścigu. Praca, dom, dzieci, szkoła, sprzątanie i tak dalej. O czym to mówi? To nie znaczy, że należy położyć się wraz z mężem i zarzucić wszystkie działania. Po prostu zaakceptuj. Tak, gdzieś w głębi duszy jestem bardzo leniwa, nawet bardziej leniwa niż mąż. I niech przynajmniej czasami ta cecha ma szansę się przejawić. Zorganizuj sobie wakacje, tam tylko leż, idź na masaż, świadomie bądź leniwa i zrelaksuj się. Przypadek drugi, lustro wsteczne. Znajdujesz cechę, która irytuje cię w mężczyźnie i sprawdzasz, czy jest w tobie jej przeciwieństwo. Na przykład mężczyzna jest słabeuszem, a więc ty jesteś silną, dominującą, zbyt dużo wzięłaś na siebie i musisz nauczyć się bycia słabą. Mężczyzna jest nieodpowiedzialny. To oznacza, że jesteś nadopiekuńcza, nadodpowiedzialna, kontrolujesz wszystko i nie możesz się odprężyć, nie możesz zaufać. Mężczyzna jest kłamcą. Jesteś zafiksowana na punkcie prawdy i ciągle potrzebujesz, żądasz, oczekujesz dowodu i potwierdzenia. Brak w tobie wiary. Mężczyzna jest chciwy. Jesteś zbyt skąpa, przede wszystkim dla siebie samej, skąpa w miłości, emocjach, odnośnie czasu. Czy zasady są jasne? Kiedy uświadomisz sobie to wszystko w sobie, to po pierwsze przyjmiesz te cechy w sobie, zaakceptujesz, a przynajmniej zaczniesz je akceptować, a po drugie staniesz się ponad to, wiedząc, że jesteś kimś więcej. Kiedy rozpoznajemy te cechy w nas samych, wtedy i mężczyźni się zmieniają lub ich zachowanie przestaje nas drażnić. Ogólnie rzecz biorąc, wszystko na świecie jest zbudowane na zasadzie lustra.
Całe nasze otoczenie jest naszym odzwierciedleniem. Ważna uwaga. Z pomocą innych ludzi możesz łatwo zobaczyć, co jest w tobie. Jeśli nie jesteś zadowolony, zadowolona ze swojego otoczenia, z pracy, to wpierw nie jesteś zadowolona z siebie. Nasz stosunek do siebie pokrywa się z naszym podejściem do ludzi wokół nas, a ludzie z kolei odzwierciedlają nasze wyobrażenie o sobie. To, co jest we mnie, to jest i poza mną. Nasz wewnętrzny świat przyciąga wewnętrzne światy innych ludzi. Dlatego jeśli wszyscy wokół ciebie są chorzy, wszyscy cierpią smutek, depresję, to tak samo dzieje się w tobie. A jeśli jesteś otoczona przez jasnych, miłych, kochających ludzi, to ty sama taka jesteś. To wszystko jest takie proste. Pracuj nad sobą, a świat i ludzie się zmienią. Wszystko to powyżej nie jest napisane po to, aby poczuć się winną z powodu klęski, ale poczuć, jak kobieta może wszystko zmienić sama. I nawet zdrady, one nie są patologią, a żigolaki to nie jest temat tabu. To jest coś, co pomoże kobiecie przemyśleć siebie i coś, z czym koniec końców da się uporać, jeśli kobieta tego chce. To oczywiście i mężczyzn dotyczy. Podkreślenie lektora, świat jest naszym zwierciadłem. Tak jest. Czytamy dalej. Artykuł jest pisany przez kobietę dla kobiet, więc jest wersja żeńska. Już zrozumiałaś, że sednem wszystkich lekcji, jakie przynoszą nam mężczyźni, jest powrót do naszej żeńskiej natury. Ponieważ u większości kobiet istnieją tak wielkie zakłócenia, w rzeczywistości są to szkodliwe programy wirusowe przenoszone przez kobiety, przekazywane z pokolenia na pokolenie, albo podążamy w kierunku męskich energii i każdy mężczyzna u boku takiej żelaznej damy, cudzysłów, leży na kanapie, wiesza się na szyi, na plecach, leniuchuje, upija się lub zaczyna balować, albo znajdujemy się w pozycji ofiary i wzdychamy na temat naszego ciężkiego losu, a mężczyzna działa jak domowy tyran lub popełnia nikczemne czyny. W rzeczywistości za jego pośrednictwem wszechświat próbuje z tobą rozmawiać, coś tobie uświadomić. Poprzez te wszystkie i inne typy mężczyzn wszechświat mówi tobie: stań się kobietą, naucz się kochać siebie, zacznij doceniać życie, bo nie przyszłaś tu cierpieć. Jesteś kobietą. Gdzie jest ta płynność wody i akceptacja mężczyzny?
Gdzie jest płomień namiętności? Gdzie jest ciepło, piękno, czułość, lekkość, radość? Gdzie jest wiara? Proszę, oto on, trzymaj swojego mężczyznę do rozgrywki. To jest twój trener do ujawniania kobiecości. Naucz się, proszę. Ale my tego nie słyszymy, zrywamy relację, spotykamy nowego mężczyznę, a potem znowu to samo i jest coraz gorzej i tak w błędnym kole. Zawsze będę twierdzić i obstawać przy tym, że zmiany powinny się zacząć od kobiety. Wszystko zaczyna się od niej. Od niej bierze początek, ponieważ to ona jest przestrzenią. Zanim przeniesiesz odpowiedzialność na mężczyznę, spójrz na siebie samą. On jest wyłącznie tylko twoim odbiciem, twoim odzwierciedleniem. Internet jest pełen popularnych stron o tym, jak manipulować mężczyzną i zdobywać od niego prezenty. Ja nie mówię o tym, mówię o szacunku i miłości do siebie, o wierze i akceptacji mężczyzny, o radości i świetle życia. Tak, to boli, bolesna jest zmiana siebie. A jeszcze trudniej zdać sobie sprawę, że ja poprzez swoje instalacje programowe, poprzez program wirusowy tylko niszczę swoje życie. Ale, jakkolwiek by to dziwnie nie zabrzmiało, ból jest tym, czego potrzebujemy. Zrozumiałam to, gdy zaczęłam się rozwijać i wzrastać. A ból w relacjach jest tylko nieodłącznym towarzyszem dwóch dorosłych partnerów budujących te relacje i tworzących rodzinę. No właśnie, tworzących rodzinę, a nie partnerów. Czytam dalej. Znam wielu mężczyzn i wiele kobiet, które nie mogą znieść bólu i gdy tylko relacja zaczyna się komplikować, to nie wytrzymują i decydują się zakończyć związek, po czym wkrótce wskakują w nowy związek, myśląc, że wszystko będzie inaczej i nie będzie problemów. Nie będzie problemów i zmartwień. Wszystko, co złe już było. Początkowo wszystko idzie dobrze i słodko. Etap miłości. A następnie nieodmiennie przychodzi etap kłótni, docierania się, krytyka, oskarżenia i znowu powraca ten sam wielki ból, z powodu którego zerwano poprzedni związek. Czy jest jakiś sens biegania w kółko? Zawsze zadawaj sobie pytanie, czego ta sytuacja mnie nauczyła? Dlaczego to się wydarzyło? Co muszę z niej wynieść dla siebie? Wtedy nie dostaniesz tego odpływu energii, ale otrzymasz swój zasób. Dlaczego więc uciekamy od bólu lub myślimy, że tak być powinno?
Bardzo często dla kontynuowania życia, w tym życia rodzinnego, trzeba przejść przez ogień, wodę i miedziane trąby. Jest to tytuł znanej bajki. Podam wam link do niej. Będzie to zahartowanie postaw i twoim wzrostem. Może jeszcze wtrącę ten ogień, woda i miedziane trąby. Tu jest mowa o hartowaniu. Ogień, woda i miedziane trąby to są te trzy królestwa, o których ja wspominam. Miedzi, srebra i złota. W każdym z tych trzech królestw, miedzi to jest królestwo materii, mamy swoje lekcje. Pani mówi o zahartowaniu, bajka też mówi o tym, jak hartujemy się, przechodząc przez te próby w trzech królestwach. Tam bohater trafia między innymi do królestwa pod wodą. Czytamy dalej i ja powtórzę jeszcze ostatnio czytane zdanie. Będzie to zahartowanie postaw i będzie to twoim wzrostem. Nie bój się tego. Każdy związek to jakieś trudności, a jeśli zaczniesz relację z ideą, że możesz wreszcie odpocząć i cieszyć się, wtedy rozczarowanie będzie nieuniknione. Musimy być przygotowani na trudności, ale trzeba stawić czoła tym trudnościom, przywitać je jako szansę na zbliżenie się, na pomoc wzajemną, szansę na nawiązanie współpracy. Kochany człowiek nie jest kimś, z kim możesz czerpać przyjemność przez sto procent czasu. No i tutaj wytłuściłem. Kochany człowiek to ten, dla którego jesteś gotowy, gotowa przezwyciężyć trudności i się zmienić. Ten, którego akceptujesz całkowicie, w pełni i bez reszty. W poprzednim swoim wideo mówiłem, że przepalenie telegonicznych programów następuje pod wpływem dwóch warunków. Jednym z nich to jest właśnie prawdziwa miłość. Zakończę to tak, ponieważ już długa jest ta czytanka, zakończę tylko instrukcją, jeśli mężczyźni tego słuchają, to oczywiście sobie tam zmieńcie tylko, bo to dotyczy równie dobrze relacji w odwrotną stronę. Zdrowia waszym jasnym myślom. Powtórzę jeszcze, autorką jest Aliana Verratti.